Zanim zanurzymy się w mroczne korytarze historii, zapraszam do subskrypcji kanału, aby nie przegapić kolejnych relacji z najciemniejszych zakamarków II wojny światowej. Kwiecień 1945. Berlin umierał w kłębach dymu i gruzów, a w podziemnym kompleksie pod kancelarią Rzeszy, w ciasnych i wilgotnych pomieszczeniach Führerbunkra, rozgrywały się ostatnie akty tragedii, która naznaczyła świat na dziesięciolecia. Betonowe ściany nie mogły zagłuszyć odgłosów artylerii radzieckiej, której pociski systematycznie unicestwiały to, co pozostało z tysiącletniego imperium, które miało trwać wieczność, a które kurczyło się z każdą godziną do kilku przecznic wokół zrujnowanego centrum miasta. W tym klaustrofobicznym świecie, gdzie dzień i noc zlewały się w jedno, gdzie sztuczne światło żółtych żarówek zastępowało słońce, a zapach wilgoci mieszał się z wonią strachu i rozpaczy, zbierali się ci, którzy pozostali wierni Führerowi do samego końca, choć wielu z nich zdawało sobie sprawę, że finał będzie jedynie krwawy i bezwzględny. Adolf Hitler, człowiek, którego imię stało się synonimem zła absolutnego, spędzał tam swoje ostatnie dni w stanie postępującego rozpadu fizycznego i psychicznego. Ci, którzy znali go z lat świetności, kiedy hipnotyzował tłumy i porywał miliony swoją retoryką, mieli trudność w rozpoznaniu pochylonej postaci, która szurając nogami przemieszczała się po ciasnych korytarzach bunkra. Jego lewa ręka drżała nieustannie, objaw choroby Parkinsona, którą próbował ukrywać, trzymając rękę za plecami lub zaciskając ją w pięść. Według relacji Heinza Linge, wieloletniego służącego Hitlera, który pozostał z nim do końca, Führer wymagał coraz większej pomocy przy podstawowych czynnościach, choć z uporem odmawiał przyznania się do swojej słabości. Twarz Hitlera nabrała szarawego odcienia, skóra obwisła, a oczy, które niegdyś płonęły fanatycznym ogniem, teraz często wpatrywały się w pustkę, jakby ich właściciel znajdował się mentalnie gdzieś indziej, w czasach triumfów, które już nigdy nie powrócą. Theodor Morell, osobisty lekarz Hitlera przez większość wojny, został odesłany z bunkra w dniach poprzedzających końcowy upadek, co oznaczało, że Führer był pozbawiony codziennych zastrzyków koktajlu leków, witamin i substancji, których skład do dziś budzi kontrowersje wśród historyków. Prawdopodobnie był to mieszanina glukazy, witamin, hormonów i innych preparatów, które w krótkim czasie dawały iluzję energii, ale w dłuższej perspektywie przyczyniały się do ogólnego wyniszczenia organizmu. Bez tych zastrzyków Hitler stawał się jeszcze bardziej ospały, drażliwy i nieprzewidywalny. Rochus Misch, telefonista, który przeżył wojnę i opowiedział swoją historię dekady później, wspominał, że Hitler spędzał coraz więcej czasu w swoich prywatnych komnatach, wychodząc jedynie na odprawy wojskowe, podczas których tracił panowanie nad sobą, krzycząc na generałów za porażki, na które nie mieli wpływu, oskarżając ich o zdradę i tchórzostwo, choć to on sam doprowadził Wehrmacht do tego katastrofalnego stanu.
Eva Braun, kobieta, która dzieliła z Hitlerem ostatnie chwile jego życia, była osobą enigmatyczną dla wielu współczesnych i pozostaje zagadką dla historyków. Jej obecność w bunkrze była aktem świadomej decyzji, nie przymusu. Mogła ewakuować się do Bawarii, gdzie Hitler miał swoją rezydencję Berghof i tam przetrwać koniec wojny w relatywnym bezpieczeństwie. Zamiast tego wybrała powrót do Berlina w połowie kwietnia, kiedy miasto już było okrążone przez Armię Czerwoną. Według wspomnień Traudl Junge, jednej z sekretarek Hitlera, która także pozostała w bunkrze i przeżyła, Ewa była zaskakująco pogodna jak na okoliczności. Starała się podnosić morale pozostałych, organizując małe spotkania towarzyskie, podczas których serwowano alkohol i próbowano zapomnieć o tym, co działo się na zewnątrz. Ale była to fasada, maska, którą Ewa starannie nakładała każdego ranka. W chwilach prywatnych, gdy myślała, że nikt jej nie obserwuje, jej twarz zdradzała głęboki smutek i rezygnację. Wiedziała, że to koniec, że nie ma ucieczki i prawdopodobnie zaakceptowała to z tą samą fatalistyczną determinacją, z jaką podeszła do swojego związku z Hitlerem przez wszystkie te lata. Ewa była świadoma stanu zdrowia Hitlera lepiej niż ktokolwiek inny w bunkrze, ponieważ spędzała z nim najwięcej czasu w przestrzeni prywatnej. Widziała, jak drży, jak z trudem podpisuje dokumenty, jak często zatrzymuje się w połowie zdania, jakby tracił wątek myśli. Widziała jego wybuchy furii, które przychodziły nagle i bez ostrzeżenia, oraz chwile całkowitej apatii, kiedy siedział nieruchomo, wpatrując się w mapę Europy, na której coraz większe obszary zaznaczone były czerwonymi strzałkami wojsk alianckich. Historycy spierają się, czy Ewa rozumiała pełną skalę kryzysu, czy zdawała sobie sprawę z odpowiedzialności Hitlera za miliony śmierci, czy może żyła w stanie starannie konstruowanej ignorancji, gdzie jej Adolf był niesłusznie prześladowanym wodzem, którego wizja została zdradzona przez innych. Prawda prawdopodobnie leżała gdzieś pośrodku. Ewa nie była kobietą polityczną, nie interesowały jej ideologia czy strategia wojenna, ale nie była też naiwna. Musiała wiedzieć, przynajmniej intuicyjnie, że mężczyzna, którego pokochała, był autorem niewyobrażalnej tragedii. Joseph Goebbels, minister propagandy III Rzeszy, człowiek, który przez lata budował mit Führera i który teraz obserwował jego rozpad, także przeniósł się do bunkra razem z żoną Magdą i ich sześciorgiem dzieci. To była decyzja, która do dziś przeraża swoją bezwzględnością. Goebbels, w przeciwieństwie do wielu innych prominentnych nazistów, którzy próbowali ratować własną skórę, negocjować z aliantami lub uciekać za granicę, wybrał pozostać i umrzeć razem z Hitlerem. A co gorsza, zdecydował o śmierci swoich dzieci, uznając, że nie mogą żyć w świecie bez narodowego socjalizmu. Jego dzienniki, które prowadził przez większość swojego życia, i które przetrwały wojnę, stanowią niezwykle cenne źródło historyczne, choć trzeba pamiętać, że były pisane z perspektywy fanatycznego nazisty, który starał się kontrolować narrację nawet wtedy, gdy wszystko wokół niego się rozpadało. W ostatnich wpisach z kwietnia 1945 Goebbels wciąż manifestował wiarę w ostateczne zwycięstwo, pisał o cudach broni, które miały odwrócić losy wojny, o rozłamie między zachodnimi aliantami a Związkiem Radzieckim, który miał uratować Rzeszę. Ale między wierszami można wyczytać rosnącą desperację, świadomość, że wszystko to były jedynie złudzenia. Goebbels był bystry, inteligentny i cynicznym manipulatorem, który doskonale rozumiał mechanizmy propagandy i psychologii tłumów. Wiedział, jak budować mity i jak je podtrzymywać nawet wtedy, gdy rzeczywistość była całkowicie odmienna. Przez lata budował wizerunek Hitlera jako nieomylnego geniusza, nadczłowieka, który poprowadzi Niemcy do wielkości. Teraz, w bunkrze, musiał pogodzić się z tym, że ten mit rozsypywał się na jego oczach. Hitler nie był nadczłowiekiem. Był zniszczonym, chorym, paranoicznym starcem, który stracił kontakt z rzeczywistością. Według relacji Traudl Junge, Goebbels często spędzał długie godziny sam na sam z Hitlerem, próbując podtrzymać jego morale, odczytując mu fragmenty prasy, które jeszcze wierzyły w propagandę, relacjonując wiadomości z frontu w sposób, który minimalizował katastrofę. Ale nawet Goebbels musiał widzieć, że to daremne, że koniec jest nieunikniony. W tym kontekście, w tej atmosferze końca świata, gdzie każdy dzień mógł być ostatnim, gdzie dźwięki eksplozji były coraz bliższe, a ludzie w bunkrze żyli w stanie permanentnego napięcia, rozmawiając szeptem o tym, co się stanie, gdy Rosjanie dotrą do ich bunkra, przypuszczalnie doszło do rozmów między Ewą Braun a Józefem Goebbelsem, które mogły dotyczyć stanu zdrowia Hitlera. Nie mamy bezpośredniego zapisu takiej konwersacji, żadnego dokumentu, który potwierdzałby jej istnienie w konkretnej formie, ale logika sytuacji, zeznania świadków i ogólna wiedza o dynamice w bunkrze sugerują, że takie wymiany zdań musiały mieć miejsce. Ewa, jako najbliższa osoba Hitlera i Goebbels jako jego najbardziej lojalny paladyn, byli w centrum wydarzeń i naturalnie dzieliliby się obserwacjami i obawami. Wyobraźmy sobie scenę zrekonstruowaną na podstawie tego, co wiemy o życiu w bunkrze, o charakterach tych osób i o okolicznościach. Prawdopodobnie było to późne popołudnie lub wczesny wieczór. Trudno to określić w miejscu, gdzie nie było okien i gdzie czas tracił znaczenie. Hitler właśnie przeszedł kolejną burzliwą odprawę wojskową, podczas której krzyczał na generałów, oskarżając ich o sabotaż i brak woli walki. Wyszedł wściekły i wyczerpany, szurając nogami powrócił do swoich prywatnych pomieszczeń. Ewa, która prawdopodobnie czekała na zewnątrz, widziała jego stan. Widziała, jak bardzo jest zniszczony nie tylko fizycznie, ale i mentalnie. Możliwe, że w tym momencie natknęła się na Goebbelsa, który także wychodził z sali konferencyjnej lub przechodził korytarzem. Wymienili spojrzenia, jedno z tych znaczących spojrzeń, które mówią więcej niż słowa, i prawdopodobnie Goebbels zatrzymał się, podszedł do Ewy. Według wspomnień różnych osób obecnych w bunkrze, Ewa i Goebbels mieli poprawne, ale nie szczególnie bliskie relacje. Goebbels traktował Ewę z pewnym dystansem, widząc w niej kochankę Führera, ale nie traktując jej jako istotnej figury politycznej czy strategicznej. Ewa z kolei była świadoma cynizmu Goebbelsa, jego zimnej kalkulacji i bezwzględności. Ale w tych ostatnich dniach, gdy normalność dawno przestała obowiązywać, gdy wszyscy w bunkrze łączyła świadomość wspólnego losu, takie bariery mogły być bardziej przepuszczalne. Goebbels mógł potrzebować informacji o stanie Führera od kogoś, kto widział go w najbardziej intymnych momentach, a Ewa mogła potrzebować kogoś, z kim mogłaby podzielić się swoimi obawami, choć prawdopodobnie nie ufała Goebbelsowi całkowicie. Ich rozmowa prawdopodobnie zaczęła się ostrożnie, w sposób pośredni. Goebbels być może zapytał, jak się czuje Führer, czy dobrze spał, czy jadł coś. Ewa mogła odpowiedzieć ogólnikowo, że jest zmęczony, że odprawy go wyczerpują, że potrzebuje odpoczynku, ale Goebbels nie był zadowolony z ogólników, był zbyt inteligentny, żeby nie widzieć tego, co było oczywiste. Prawdopodobnie nacisnął delikatnie, może powiedział coś w stylu, że zauważył, jak bardzo Führer się zmienił, jak bardzo choroba postępuje, jak bardzo jego stan wpływa na podejmowanie decyzji. Ewa mogła poczuć się defensywnie, mogła próbować chronić Hitlera, zaprzeczać, że coś jest nie tak, ale Goebbels miał sposób na przebicie się przez takie obrony. Umiał manipulować rozmową tak, żeby wydobyć informacje, których potrzebował. Według historiografii, szczególnie prac Jana Kershawa, który szczegółowo badał ostatnie dni Hitlera, oraz Joachima Festa, który analizował psychologiczne aspekty postaci nazistowskich liderów, zarówno Ewa, jak i Goebbels byli świadomi, że Hitler jest niezdolny do racjonalnego myślenia. Jego decyzje były coraz bardziej chaotyczne, opierały się na złudzeniach i zaprzeczaniu rzeczywistości. Wydawał rozkazy jednostkom, które już nie istniały, planował kontrofensywy, do których nie było żołnierzy ani sprzętu, wierzył w ostatnią chwilę w interwencję, która uratuje sytuację. Dla Ewy, która kochała tego człowieka mimo wszystko, obserwowanie tego rozpadu musiało być traumatyczne. Dla Goebbelsa, który zbudował swoją karierę na wierności Hitlerowi, to był dramat innego rodzaju, dramat ideologiczny i polityczny.
Jeśli Führer nie był już zdolny do przewodzenia, co to oznaczało dla Rzeszy, dla ich wszystkich? Ewa prawdopodobnie powiedziała Goebbelsowi rzeczy, których inni nie wiedzieli lub nie chcieli przyznać. Mogła wspomnieć, jak Hitler ma trudności z koncentracją, jak często zapomina, o czym przed chwilą mówił, jak jego drżenie nasiliło się do tego stopnia, że czasami nie jest w stanie trzymać kubka, jak w nocy budzi się z krzykiem, dręczony koszmarami, jak coraz częściej powtarza, że wszyscy go zdradzili, że generałowie są nieudacznikami, że naród niemiecki zawiódł, nie okazał się godny jego wizji. Te szczegóły, te intymne obserwacje, które Ewa mogła przekazać Goebbelsowi, malowały obraz człowieka, który całkowicie się rozpadał nie tylko fizycznie, ale i psychicznie. Goebbels, słuchając tego, prawdopodobnie czuł mieszankę emocji, smutek, złość, może nawet strach, ale równocześnie jako mistrzowi propagandy zależało mu na kontrolowaniu narracji nawet w tym momencie. Jeśli Hitler miał umrzeć, a wszyscy w bunkrze wiedzieli, że tak się stanie, to jak opowiedzieć tę historię, jak przedstawić to tak, żeby mit Führera przetrwał? Według relacji świadków, szczególnie Traudl Junge, w ostatnich dniach kwietnia pojawiły się rozmowy o samobójstwie. Hitler wielokrotnie wspominał, że nie pozwoli się schwytać żywcem przez Rosjan, że wolałby umrzeć, niż zostać wystawionym na pokaz jako trofeum. Ewa, słysząc to, prawdopodobnie wiedziała, że ona też nie przeżyje, że zdecydowała się na śmierć razem z nim. W rozmowie z Goebbelsem mogła to zasugerować. Mogła powiedzieć, że Hitler planuje zakończyć swoje życie i że ona go nie opuści. Goebbels, który sam już podjął decyzję o pozostaniu i śmierci, prawdopodobnie rozumiał tę determinację. Może nawet ją podziwiał w swoim przekręconym systemie wartości. Dla niego śmierć z Führerem była aktem ostatecznej lojalności, triumfem woli nad instynktem samozachowawczym, dowodem na to, że ideologia była ważniejsza niż życie. Ale była też w tym rozmowie inna warstwa, bardziej praktyczna. Goebbels prawdopodobnie chciał wiedzieć, kiedy to się stanie, czy Hitler podjął już ostateczną decyzję, czy jest jakiś plan. Te informacje były ważne, ponieważ Goebbels musiał przygotować własną śmierć oraz śmierć swojej rodziny. Musiał skoordynować ostatnie akty, włącznie z próbami negocjacji kapitulacji lub przekazania władzy, choć w praktyce nikt po stronie alianckiej nie był zainteresowany jakimikolwiek negocjacjami z nazistami w tym momencie. Ewa prawdopodobnie nie miała wszystkich odpowiedzi. Hitler był nieprzewidywalny, jego nastroje zmieniały się z godziny na godzinę, ale mogła podzielić się tym, co wiedziała, że Hitler rozmawiał z lekarzami o najskuteczniejszych metodach samobójstwa, że zamówił kapsułki cyjanku dla siebie i dla innych w bunkrze, że testowano je na jego ukochanym psie Blondim, co było dla niego traumatyczne, ale uznał to za konieczne, żeby upewnić się, że jad działa. Antony Beevor w swojej monumentalnej pracy o bitwie o Berlin opisuje atmosferę bunkra jako coś między makabrycznym teatrem a domem wariatów, gdzie ludzie żyli w stanie zawieszenia między życiem a śmiercią.
gdzie alkohol płynął strumieniami, gdzie rozgrywały się małe dramaty i intrygi, gdzie jednocześnie panowała żelazna dyscyplina narzucona przez Hitlera i Goebbelsa. W tym kontekście rozmowa między Ewą a Goebbelsem nie była jedynie wymianą informacji, była także psychologicznym uwolnieniem, możliwością powiedzenia na głos tego, o czym wszyscy wiedzieli, ale czego nikt nie chciał przyznać. Hitler, człowiek, który przez 12 lat terroru rządził Niemcami i pogrążył Europę w największej wojnie w historii, umierał nie w heroicznej bitwie, nie w momencie triumfu, ale w ciasnym, wilgotnym bunkrze, otoczony gruzami swojego imperium, zniszczony przez chorobę, narkotyki i własne szaleństwo. Ewa w tej rozmowie prawdopodobnie pozwoliła sobie na chwilę słabości, na pokazanie prawdziwych emocji, które skrywała pod maską pogodnej towarzyszki. Mogła przyznać Goebbelsowi, że jest przerażona, że nie chce umierać, ale równocześnie nie widzi innego wyjścia, że nie potrafi wyobrazić sobie życia bez Hitlera, nie po tym wszystkim, co się wydarzyło. Mogła płakać, mogła drżeć, a Goebbels, mimo swojej zimnej natury, prawdopodobnie starał się ją pocieszyć, nie z empatii, ale z pragmatyzmu, ponieważ potrzebował, żeby Ewa pozostała silna do końca, żeby jej obecność obok Hitlera była symbolem lojalności i oddania. Goebbels rozumiał wartość symboli, rozumiał, że historia będzie opowiedziana przez zwycięzców, ale także, że mogą pozostać legendy, które przetrwają faktografię, a śmierć Ewy razem z Hitlerem mogła być częścią takiej legendy. W dniach następujących po tej przypuszczalnej rozmowie wydarzenia potoczyły się szybko. 29 kwietnia, kiedy Armia Czerwona była już zaledwie kilkaset metrów od kancelarii Rzeszy, Hitler i Eva Braun wzięli ślub w małej ceremonii w bunkrze. To było bizarne wydarzenie, ślub w obliczu śmierci, z Goebbelsem i Martinem Bormannem jako świadkami, w otoczeniu odgłosów bitwy. Według relacji Traudl Junge, która pisała testament Hitlera tej samej nocy, ceremonia była krótka i bezosobowa, Hitler był nieobecny duchem. Ewa próbowała zachować pozory normalności, ale wszyscy wiedzieli, że to tylko formalność, ostatni gest przed finałem. W testamencie Hitler wykluczył Göringa i Himmlera z partii, oskarżając ich o zdradę. Wyznaczył admirała Karla Dönitza na swojego następcę jako głowę państwa i Goebbelsa jako kanclerza, choć oba te nominacje były absurdalne w kontekście tego, co pozostało z Niemiec. 30 kwietnia 1945 około 3 po południu Adolf Hitler i Eva Braun popełnili samobójstwo w jego gabinecie w bunkrze. Hitler zastrzelił się, Ewa użyła cyjanku, Ich ciała zostały wyniesione na zewnątrz przez oddanych adiutantów, oblane benzyną i spalone w ogrodzie kancelarii Rzeszy, podczas gdy wokół trwała bitwa, a pociski spadały jak deszcz. Goebbels, według ustaleń historycznych opartych na zeznaniach świadków, w tym Rocha Mischa i innych, spędził ostatnie godziny, próbując negocjować kapitulację z Rosjanami, ale bez powodzenia. Następnego dnia, 1 maja, Joseph Goebbels i jego żona Magda otruli swoje sześcioro dzieci cyjankiem, a następnie popełnili samobójstwo. Ich ciała również zostały częściowo spalone, choć nie tak dokładnie jak ciała Hitlera i Ewy. Pytanie, które pozostaje otwarte dla historyków, brzmi, co naprawdę zostało powiedziane w tych ostatnich dniach, jakie były prawdziwe myśli i uczucia tych ludzi. Dysponujemy świadectwami, które często są fragmentaryczne, czasami sprzeczne, zawsze obarczone perspektywą osoby, która je składa. Trevor Roper, brytyjski historyk, który jako jeden z pierwszych zbadał ostatnie dni Hitlera tuż po wojnie, oparł się na przesłuchaniach świadków i stworzył narrację, która stała się kanoniczna, ale nawet on przyznawał, że wiele szczegółów pozostaje w sferze domysłów. Ian Kershaw we współczesnej biografii Hitlera podchodzi do tematu z większą ostrożnością, wskazując na luki w dokumentacji i na trudności w rekonstrukcji mentalności ludzi, którzy żyli w tak ekstremalnych okolicznościach. Co możemy powiedzieć z pewnością? Możemy powiedzieć, że Hitler był w stanie skrajnego wyniszczenia fizycznego i psychicznego, że jego zdolność do racjonalnego myślenia była poważnie upośledzona, że otaczali go ludzie, którzy albo wciąż wierzyli w jego geniusz, albo zdawali sobie sprawę z katastrofy, ale byli zbyt przerażeni lub zbyt zaangażowani, żeby się wycofać. Możemy powiedzieć, że Eva Braun zdecydowała się umrzeć razem z Hitlerem z powodów, które możemy tylko częściowo zrozumieć, mieszanki miłości, lojalności, niewiedzy o pełnej skali zbrodni reżimu i pewnej romantycznej wizji tragicznego końca. Możemy powiedzieć, że Goebbels do ostatniej chwili próbował kontrolować narrację, budować mit, zachować pozory, nawet gdy wszystko się rozpadało. Czy Eva Braun powiedziała Goebbelsowi konkretne słowa o stanie zdrowia Hitlera? Prawdopodobnie tak, choć nie mamy zapisu tej rozmowy. Czy Goebbels użył tych informacji w jakiś sposób? Trudno powiedzieć, ponieważ w ostatnich dniach bunkra nie było już przestrzeni na wielkie manewry polityczne czy propagandowe. Wszystko sprowadzało się do przetrwania każdej kolejnej godziny i przygotowania do nieuniknionego końca. Ale sama możliwość takiej rozmowy, sama świadomość, że Ewa i Goebbels dzielili obserwacje o rozpadzie Führera, dodaje kolejną warstwę do naszego zrozumienia tych ostatnich dni. Pokazuje, że nawet w sercu totalitarnej dyktatury, w miejscu, gdzie wola jednego człowieka była prawem absolutnym, rzeczywistość była znacznie bardziej złożona, pełna ludzkich słabości, strachu i desperacji. Dziedzictwo tych wydarzeń, pamięć o tym, co się stało w Führerbunkerze w ostatnich dniach kwietnia 1945, pozostaje z nami do dziś. Bunker został częściowo zniszczony przez wojska radzieckie i później zasypany. Dziś miejsce to znajduje się pod parkingiem w centrum Berlina, bez żadnego monumentu czy oznaczenia, świadoma decyzja o tym, żeby nie tworzyć miejsca kultu dla neonazistów. Ale historia tych dni jest opowiadana i ponownie analizowana. Próbujemy zrozumieć, jak to możliwe, że ludzie zdolni byli na takie czyny, jak mogli pozostać lojalni wobec człowieka i ideologii, które przyniosły tyle cierpienia. Eva Braun, Goebbels, wszyscy ci, którzy pozostali w bunkrze do końca, są dla nas zagadką. Przykładem tego, jak lojalność może być ślepa, jak ideologia może zniszczyć zdolność do racjonalnego myślenia, jak miłość może być złudna i destruktywna. Współczesna historiografia stara się podchodzić do tych postaci i wydarzeń bez sensacji, ale z pełnym kontekstem, rozumiejąc, że byli to ludzie z krwi i kości, nie demony, choć ich czyny były demoniczne. Eva Braun była młodą kobietą, która zakochała się w potwora i zapłaciła za to najwyższą cenę. Goebbels był inteligentem, który sprzedał duszę diabłu propagandy i ostatecznie zniszczył nie tylko siebie, ale i własne dzieci. Hitler był człowiekiem, który doszedł do władzy, wykorzystując słabości demokratycznego systemu, który manipulował lękami i nadziejami milionów i który doprowadził do śmierci dziesiątków milionów ludzi. Ich ostatnie dni w bunkrze były jedynie epilogiem do tej tragedii. Momentem, gdy wszystkie złudzenia opadły i pozostała tylko gorzka rzeczywistość porażki i zniszczenia. Gdy wracamy do pytania, co Eva Braun naprawdę powiedziała Goebbelsowi o stanie zdrowia Hitlera, musimy przyznać, że prawdopodobnie nigdy nie poznamy dokładnych słów, ale możemy zrekonstruować kontekst, możemy zrozumieć dynamikę, możemy wyobrazić sobie, jakie obawy i myśli krążyły w głowach tych ludzi. I to właśnie jest wartością historii, nie tylko suche fakty i daty, ale próba zrozumienia ludzkiego doświadczenia, nawet gdy to doświadczenie jest tak ciemne i straszne jak ostatnie dni III Rzeszy. Bunker pod Berlinem był miejscem, gdzie historia się skondensowała, gdzie wielkie narracje o wojnie i ideologii zderzyły się z małymi ludzkimi dramatami, gdzie śmierć była jedynym wyjściem dla tych, którzy zabrali zbyt wiele żyć. I choć od tych wydarzeń minęło już 80 lat, lekcje, które z nich płyną, pozostają aktualne, przypominają nam o kruchości cywilizacji, o niebezpieczeństwach fanatyzmu i o tym, jak ważne jest, żeby nigdy nie zapomnieć, co się stało żeby historia nie powtórzyła się na nowo. Jeśli ta opowieść poruszyła Cię tak samo jak mnie podczas jej opowiadania, zostaw subskrypcję i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach, bo tylko razem możemy zachować pamięć o tym, czego ludzkość nigdy nie powinna powtórzyć.